Hej, siemanko, z tej strony Night, witam was na filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić taki mini domek. No jakby nie mini domek, po prostu dekorację do domku. No i ja tutaj sobie przygotowałam takie miejsce, gdzie będę te rzeczy różne robić. Ja akurat teraz będę do takiego pokoju. No, no to tutaj mam przygotowane już rzeczy, więc no, jak chcecie mieć fotel, to na przykład tak z drzwi i tutaj taka pół, półpłytka. Szalkery są po to, że niby takie, że pół, że takie otwierające się jakieś szafki, bo nawet się, no, się otwierają i tutaj, te, gdzie można położyć książkę, to tutaj też można pisać różne rzeczy. No, no i na szalkerach można stawiać, tylko że trzeba shifta przytrzymać. No i tutaj taka ramka, co można przedmiot sobie włożyć i ja tutaj akurat sobie włożę piórko. Że niby to jest takie pióro do atramentu, że tu jest atrament. I tak to widać no, trochę, trochę nawet, że niby piórko jest, zamocz-, że w tym atramencie jest. Więc pierwsza rzecz jakby gotowa, więc ojej, ojejku. To już naprawię to i już zaraz się znów widzimy. Więc już jestem i teraz pokażę wam, jak zrobić łóż, takie, takie no jakby duże łóżko. No i tutaj najpierw kładziecie trzy łóżka. Jak chcecie, to możecie tutaj to z innych bloków robić, ale ja akurat robię to z kwarcu. I możecie też tu postawić różne, jakieś doniczki. Ale jak będziecie chcieli akurat tak, że tu będzie niżej, to wam się tak doniczka nie postawi niestety, bo ona się postawi wyżej, nawet na shifcie. I ja tak sobie zrobiłam, ale możecie też sobie to wyżej robić, jak chcecie. A ja jeszcze, no i możecie robić jak chcecie, no i tutaj jeszcze takie ogrodzenie jakby do łóżka, takie barierki.
I jakby łóżko gotowe. To już w tym pokoju mam biurko, łóżko, no i na razie tyle. No to teraz postaram się zrobić taką szafę. To znów za, za chwilę wracam. Dobra, więc już przygotowałam sobie wszystkie rzeczy, więc mogę zaczynać to budować. No i najpierw tutaj, jak widzicie, już zaczęłam budować, no i ja stawiam tutaj, żeby to było jakby takie wnętrze tej szafy. I tutaj obudowywuję z boków. Biorę to na armory, na zbrojki. No, no i tak na razie to wygląda. Już tak zamknięte. No i tutaj jeszcze będą jakby takie szafki na górze. I to tak wygląda z zewnątrz. I ja już tu sobie wcześniej przygotowałam i tutaj zbrojki diamentową i nederytową. No to będzie można je tam postawić na tych stojakach. Hełm. No i tutaj właśnie, że będzie można mieć te, mocne, te najmocniejsze zbrojki. A tutaj można tak chować te słabsze, ale ja na razie tutaj schowam sobie te zbrojki, bo już mi nie będą potrzebne. No to ja tu na razie schowam, może potem je stąd wezmę, ale na razie, po prostu na razie, żeby po prostu tu były. No dobrze, więc będę zaczynała y, robić, przygoto- będę się teraz przygotowywać i będę wam pokazywać następne no, rzeczy do wystrojenia waszego domu. To, za, to zaraz się znów widzimy. Dobrze, już, już przygotowałam te itemy, więc będę zaczynała.
No tutaj dla wystroju dam tak właśnie te książki. Tutaj dam Ender Chesta i Enchanting Table. Ale nie, nie, na przykład dla wystroju też nie róbcie tutaj dywanów, bo to blokuje enchant. Że na przykład ja wezmę sobie jakiś ten miecz i na, na przykład, no i postawię, to we, wezmę, już pokażę, że posta-, postawię tutaj dywan. O, ojejku, jejku, nie, nie, nie. Dobra, postawię tutaj dywan i patrzcie, że tu, tu jest na przykład dziesięć. Oje, ojejku. No tu jest dziesięć. Bio, no, ciągle niszczę ten enchant. A tu się... No i teraz tu jest dwadzieścia cztery. Widzicie różnicę? Że właśnie nie stawia, lepiej nie stawiajcie, po prostu dla wystroju już to zostawcie. I też, no. O. I będzie dalej dziesięć, trzy, cztery. To nie jest po prostu, że to różni się od bra, po prostu różnorodność się po prostu, że no ciąg, że po prostu raz tak jest, raz tak, ale to nie, po prostu blo-, dywany blokują enchant. No dobrze, więc jeszcze tutaj postawię latarnię i jeszcze tu. No to wi-, widzimy się zaraz. Zrobię taki płaski sufit i pokażę wam, jak zrobić fajny żerandol. Dobra, to zaraz się widzimy. Dobrze, to już przygotowałam sobie itemki i będę zaczynała robić mój żerandol. Najpierw robimy takie z dwóch, dwóch krat z jednej strony tak, tak, tak i tak. Potem to jakby łączymy tak ze sobą. O. Dodajemy jakby łańcuchy, na których be-, będą wisiały te lam-, jakby te lampy.
Je, jakoś będzie, że każdy może tego mniej albo więcej dać. Może ja tak w różnych miejscach, że tego też nie będzie. I tak wygląda ten mój żerandol i, i jak widzicie, to też sobie tutaj przygotowałam miejsce na okna, bo i tak, i tak będzie tutaj tak trochę ciemno. Tutaj miejsce na drzwi. W następnym odcinku będę robiła ten dom z zewnątrz. Dobra, dobrze, to pa pa!